Witajcie w Tropical Island. Za chwilę zobaczycie przebitki z Tropical Island z wejścia. Za chwilę pójdziemy sobie do szatni, ogarniemy się i wtedy już do was powiem, jak będziemy na zjeżdżalniach albo na jakiejś fajnej strefce.
To było fajne. Tylko trzeba było jakoś zrobić, żeby ten człowiek, co tam
Więc jeżeli chcecie więcej takiego materiału, zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek i widzimy się za moment. Widzowie, zanim jeszcze pójdziemy, patrzcie, jakieś wózki chyba, nie wiem po co. Tak jakieś, nie wiem, dla chorych osób może, albo coś. Na obiekcie jest mega ciepło i wchodzimy przez bramki. Dobra, mamy już zegarek specjalny i za chwilę wchodzimy. Weszliśmy już, jesteśmy w szatni, powiem wam, szafeczki małe. Takie malutkie szafki, no tak trochę lipa, lipa. Za chwilę się przebierzemy i wtedy do was wracam. Dobra, słuchajcie, przebraliśmy się i teraz lecimy na wyspę, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Widzowie, weszliśmy już. Tak to mniej więcej wygląda. Mamy jakieś Boulevard, Trompdorf, Ohana Town. Nie wiem, jakieś takie... Tak to mniej więcej wygląda. Zobaczymy, czy warto tu przyjechać. Tutaj mamy jakiś posąg H D, coś tam. O. I słuchajcie, za chwilę pierwsza atrakcja, ale to za moment. Słuchajcie widzowie, to co się dowiedziałem, to są po prostu jakieś absolutne jaja. Mając takie gówno, swój numerek do szafki i do płacenia, niestety, jeżeli go zgubicie, musicie zapłacić sto euro, czajcie? sto eurosów. No to, to jest posrane. Za takie małe gówno to już pierwszy minus dla tego parku. Dobra, słuchajcie, zaczynamy już chodzić. Idziemy przez dżunglę, jak widzicie.
Mamy... Oj Boże. Dobra, wyśrodkowało. Mamy dżunglę. Teraz myślę, że pójdziemy na jakąś zjeżdżalnię, ale z tego będziecie mieli tylko i wyłącznie przybitki. Live ticket. Uuu, wysoka temperatura ponoć. Idziemy sprawdzić, mamy tu jakieś... A, toalety, prysznice. O, nawet, o, słuchajcie, nawet po polsku jest napisane. Mamy trzy języki. Widzowie, lecimy pływać. Dobra, zjechałem z tej zjeżdżalni. Oceniam ją na takie trzy na dziesięć, jest to taka słaba, ale jest. Dobra, widzimy się na następnej zjeżdżalni. Widzowie, słuchajcie, zjechałem. Tą zjeżdżalnię, którą teraz widzieliście, oceniam na takie e, pięć na dziesięć. Jest ona mocniejsza, ma kilka lepszych zakrętów, ale jako tako mega fajna nie jest, więc teraz idziemy na następną część i tam zobaczymy, czy jest coś e, fajnego. I idziemy i zobaczymy, czy jest coś fajnego i kozackiego. Dobra widzowie, słuchajcie, te mamy zaliczone. Idziemy teraz e, na drugą strefę, w której mamy cztery chyba zjeżdżalnie czy pięć i tam się widzimy. Dobra widzowie, teraz lecimy z tej e, zjeżdżać i słuchajcie, będziecie mieli za chwilę ekran, jak zjeżdżam z tego. E, tą zjeżdżalnię oceniam na pięć na dziesięć, bo jest e, mało kręta, ale ma fajny wyrzut. Bardzo fajna, lecimy na drugą zjeżdżalnię. Słuchajcie, powiem wam to, jak na razie number one. Dlaczego? Dlatego, że niestety nie mogę wam tego nagrać, ale jest tu fajne takie zakręty, bujacie. E, o ile tamta, już nie trzeba pokazywać, o ile tamta była pięć, bo była prosta, tylko jeden zakręt, tak tą oceniam sześć na dziesięć. Jest naprawdę zajebista, jak będziecie, polecam tą. No niestety nie będziecie mieli z P O V mojego, no bo niestety nie mam jak tego zrobić, ale widzimy się przy następnej zjeżdżalni. Dobra, słuchajcie, ta jednak zmieniam zdanie, to, to jest top jeden. Jak... Dobra, słuchajcie, lecimy teraz do Amazonii. Tam y, jest dwór. Słuchajcie, lecimy tutaj powoli, więc y, idę zobaczyć już bez kamery, bo tutaj niestety jest dużo ludzi, więc pójdziemy bez kamery. Widzimy się, jak tu wrócę. Dobra widzowie, słuchajcie, wyszliśmy ogólnie, jest wciul zimno, bardzo zimno, ale mimo tego nie zdąży, o Jezu, nie zdążyliście wszystkiego zobaczyć, więc widzimy się już po drugiej stronie za chwilę. Dla mnie za dziesięć minut, dla was za dwie sekundy.
Nie, dobra. Yy, słuchajcie, o Jezus, ale zimno. Teraz zobaczcie co, jak to wygląda z perspektywy... O Jezus, z perspektywy tej, patrzcie. Tak wygląda cały budynek. Dobra, widzowie.
Słaba widoczność.
E, jestem. Teraz mamy tutaj jakieś w ogóle wiry i ja nie wiem, czy to jest bezpieczne, ale chyba jest. I ogólnie, widzowie, problem jest taki, że ja niestety nie potrafię pływać i każdy kontakt z wodą dla mnie niestety jest ryzykowny. Więc proszę w komentarzach nie pisać rzeczy typu, yy, typu Szymon, dlaczego nie pływasz? Szymon, nie umiesz pływać? To fakt, nie umiem pływać, ale to jest spowodowane tym właśnie, że cyk, jesteście ochlapani wodą. Dlatego, że tylko trochę was wytrę. Jest to spowodowane tym też traumą trochę z dzieciństwa. I e, słuchajcie, e, dobra, teraz ja skorzystam z chwili czasu wolnego. Popływam, znaczy popływam, poudaję, że pływam trochę. I wtedy e, widzimy się już przy testowaniu jedzonka. Testować takie fryty. Pierwsze, bez. E, drugie z serem. E, mała porcja, bo można małą domówić, więc to jest e, git. Co prawda mogli dać mniejszy talerzyk, ale no spoko. I picie, jakaś kola o jakimś dziwnym smaku zapomniałem. Więc testujemy najpierw zwykłą rezonans.
Mezo, Mezomax. Mezomax.
<laughs> Mezowans, przepraszam, tutaj operator podpowiada. E, testujemy fryteczkę. Próbka. Tak wygląda. <laughs> Przekrój. Tutaj operator się śmieje, bo nie wie, jak ja testy robię. Teraz próbujemy. O kurde. Widzowie, poleciało. Próbujemy z serem. Jakąś frytę weźmiemy sobie taką małą. Jest ona, kurde, obtoczona serkiem.
Ale czego nie wyklinasz?
Mm.
Środek pokaż. Czemu nie pokazać środka serowej?
Mm. Zajebiste. Są lepsze niż te, ale też kosztują więcej, a szkoda wydawać pieniędzy. A ten napój też taki dobry, więc to by było na tyle, bo przed chwilą widzieliście tam wszystko, co było na dworzu i widzimy się już pojutrze na kolejnym vlogmasie. Pa!